Szczęść Boże! Witamy pięknie w naszej Jakubowej studni. Dzisiaj gościmy franciszkanina z mojego terenu, z Górnego Śląska. Ojciec Jędrzej przedstawi Wam małą prelekcję o samoakceptacji, miłości siebie, Boga i bliźniego.
Temat nie jest prosty, nie będzie to łatwe, bo jest bardzo szeroki, trzeba byłoby mu poświęcić wiele czasu. Natomiast postaram się jak najmożliwiej, jak najkrócej o tym coś powiedzieć, ale zanim to uciszę tylko psa. Moment. Nie będzie piszczał. To jest, co zrobić, aby mieć szczęście w miłości? To jest pytanie dosyć ważne. No i rodzi się takie pytanie, no ale co ksiądz może wiedzieć o miłości, nie? Co może zakonnik wiedzieć o miłości? No coś tam wiedzieć może, no bo sam był młody, bywał zakochany, czegoś doświadczył, sporo się naczytał. I w tych wszystkich obserwacjach, w tych wszystkich takich moich rozmyślaniach, przemyśleniach doświadczyłem i odkryłem, że miłość to jest pierwsza potrzeba, jaką człowiek odczuwa. No więc znaczy to, że każdy z nas został stworzony na obraz i podobieństwo miłości. Co więcej, każdy z nas został do miłości powołany, wezwany. Dlatego też jest ona pierwszą potrzebą, jaką człowiek posiada, odczuwa. No i chyba też doskonale o tym wiemy, że każdy chce kochać i każdy chce być kochany. Ale w miłości nie chodzi tylko o to, żeby kochać. W miłości nie chodzi tylko o to, żeby być kochanym, ale chodzi także o to, żeby dać się kochać, żeby pozwolić komuś na to, żeby mnie kochał, żeby mnie ukochał. A żeby dać się komuś ukochać, żeby komuś na to pozwolić, to muszę tak naprawdę najpierw to pokochać sam siebie. Tak? Najpierw trzeba zaakceptować swoją płeć. No o płci się dzisiaj wiele mówi. Mówi się wiele bzdur, wiele głupot, a jednak to jest bardzo ważne i bardzo istotne, żebyśmy zaakceptowali to, że jestem mężczyzną, że jestem kobietą. Idąc dalej, być może było tak, ja tak miałem przynajmniej, że ktoś w dzieciństwie słyszał, że miał być Jaś, a miała być Małgosia. W moim przypadku miała być Dagmara, a jest Rafał, ostatecznie Jędrzej, bo takie przyjąłem imię w zakonie.
Więc być może ktoś właśnie się z tym spotkał, że rodzice spodziewali się córeczki, a jest synek, albo na odwrót. I mogą z tego tytułu rodzić się jakieś takie kompleksy. Ktoś może żałować, że kurczę, może jednak fajniej by było, gdybym był kobietą, albo gdybym była mężczyzną. Moi drodzy, nie ma czego żałować. I wiem, co mówię. Wolę być Rafałem niż Dagmarą. Nie ma czego żałować, bo jesteś kobietą i masz być kobietą, jesteś mężczyzną i masz być mężczyzną, bo tego chciał Pan Bóg. I to jest coś najpiękniejszego i coś najwspanialszego, co cię mogło w życiu spotkać. Coraz częściej możemy spotkać mężczyzn, którzy przesadnie dbają o swój wygląd. Możemy spotkać takich ludzi, którzy malując się i strojąc sprawiają coś takiego, że nierzadko można pomylić mężczyznę z kobietą albo kobietę z mężczyzną. Mnie się już nieraz zdarzyło. Z kobietami jest podobnie, no coraz więcej jest takich, które mają wszystko popowiększane. Nie? I piersi, i policzki, i wargi. Strach pomyśleć, co jeszcze tak naprawdę. No zamiast dbać o siebie, to powiedzmy sobie szczerze, tak naprawdę oszpecają swój wygląd, ten zewnętrzny. Mężczyzna, kiedy widzi kobietę zaniedbaną na przykład, to on już podskórnie wie, że ona siebie nie akceptuje, podskórnie wie, że ona siebie nie kocha. Więc wtedy musimy sobie postawić pytanie, skoro ona siebie nie kocha, to jak ja ją mogę kochać? Jak ja ją mogę pokochać? Nie? I odwrotnie, jeżeli dziewczyna widzi zaniedbanego mężczyznę, który nie potrafi o siebie zadbać, no to rodzi się pytanie, to jak on zadba o mnie? Jak on zadba o naszą relację, skoro nie potrafi zadbać o to, co dotyczy jego samego. Czyli jeśli siebie kochasz, to też o siebie dbasz. Ale tak jak powiedziałem, trzeba uważać, żeby nie przegiąć w jedną czy drugą stronę. <clears throat> Więc jeśli nie zadbamy o regularne oczyszczanie naszego wnętrza, jeśli nie zadbamy o modlitwę, o życie sakramentalne, no to nie mamy się co łudzić, nie zadbamy też o swoją kobiecość i nie zadbamy o swoją męskość. Może tak, kończąc w sumie. Zadam wam pytanie, czy kochasz siebie? Czy akceptujesz siebie takim, jakim jesteś, taką, jaką jesteś? No po prostu, czy kochasz siebie? Bo tak kochamy Boga i tak kochamy człowieka innego, drugiego, mężczyznę, kobietę, na tyle, na ile kochamy samego siebie.
Bóg zapłać, Bóg zapłać, ojcze Jędrzeju.
No, wspaniała katecheza. Od razu mi się skojarzyło jak początek opisu wyglądu, zwracania uwagi na wygląd mężczyzn i kobiet. Przypomniały mi się nasze wakacje, taki mały all-inclusive tygodniowy w ciepłych krajach, z całą rodziną. Byliśmy w gronie chyba 100 osób różnej narodowości, jedynymi, którzy nie mieli ani tatuażu, ani jakichś powiększonych różnych rzeczy, więc rozglądaliśmy się ze zdumieniem na lewo i prawo, jacy to z nas dziwacy są. No. <laughs> Zachęcam wszystkich teraz, może nasunęło wam się jakieś pytanie, proszę zadawać pytania.
Pytanie, czy wielu młodych dziś siebie nie akceptuje i dlaczego? <clears throat> Wydaje mi się, że problem dzisiaj jest bardzo nasilony, dlatego że możemy z nim się spotkać na co dzień jako kapłani czy katecheci, nie tylko za kratami konfesjonału, ale też w szkole, kiedy mamy do czynienia z drugim człowiekiem, po którym po prostu to widać, który próbuje zamaskować się właśnie albo za jakimś tatuażem, albo za jakimś takim strojem, nie? Próbuje się za czymś po prostu schować. Nie? Nawet często nie chce o tym mówić, dlaczego się nie akceptuje, z czego to wynika. Bardzo często może to wynikać z tego, że ktoś nigdy pod swoim adresem no, nie usłyszał żadnego dobrego słowa. Nie? Że na przykład rodzice zamiast swoje dzieci komplementować i mówić im o tym, jakie są wspaniałe, że udało mu się coś osiągnąć, że ten wysiłek, który włożył w jakąś konkretną rzecz, nie poszedł na marne, to oni często słyszą, że a, ty tam jesteś do niczego, nic nie umiesz porządnie zrobić, nie? Drzewa nie umiesz porąbać, nie wiem, nie potrafisz dobrze wykonać jakiegoś tam zadania, jesteś kiepski, byle jaki. No i niestety ci młodzi ludzie często w to wierzą. Oni idą za tym. Teraz ktokolwiek będzie im próbował to wszystko odkłamać, to będzie to spełzało na niczym tylko dlatego, że ten pierwotny i podstawowy autorytet, jakim są rodzice, no po prostu nadszarpnęli strunę, której nigdy nie powinni w ogóle ruszać. Dlatego jeżeli mówię do ludzi młodych, którzy stoją przed takimi życiowymi wyborami, przed małżeństwem i tak dalej, to zapamiętajcie sobie na całe życie, że jak będziecie mieli dzieci, zawsze je komplementować, doceniać ich mocne strony, a te słabe podkreślać, ale w taki sposób, który będzie motywował do dalszego działania ku jakiemuś rozwojowi, żeby to ich nie dołowało. Bo właśnie w tych dołach się bierze początek tego, że człowiek siebie nie akceptuje.
Czy zwraca ojciec uwagę młodym ludziom, którzy mają wytatuowane symbole satanistyczne? Jeśli widzę, to tak. No bo biada mi, gdybym nie głosił Ewangelii. No dzisiaj te tatuaże są tak modne, że nawet ludzie związani z Kościołem robią sobie tatuaże i tam tatuują na nadgarstkach na przykład ad maiorem Dei gloriam, albo różne inne tam pokój i dobro, jak są związani z Franciszkanami, albo jakieś tam znaki Tau i krzyżyki i Matki Bożej i tego. No ja tam nie jestem zwolennikiem w ogóle jakiegokolwiek tatuażu. Uważam, że Pan Bóg nas stworzył pięknymi samymi w sobie i nie ma co tam dokładać żadnych obrazków do tego. Natomiast jeśli ktoś tatuuje już jakieś symbole właśnie satanistyczne, to mówię mu o tym, jakby uświadamiam, jakie mogą go spotkać konsekwencje. Bo szatan ma to w nosie, czy on w to wierzy, czy on w to nie wierzy. Jak będzie chciał uderzyć, to uderzy, no i tyle. Będąc w Rybniku miałem taką sytuację, że siedziałem z bratem Jordanem wtedy w salce rekreacyjnej, oglądaliśmy film o ojcu Mateo, takim włoskim kapucynie, który był egzorcystą. I w tym czasie zadzwoniła do furty kobieta, która nas natychmiast wezwała do swojego mieszkania, bo jej się coś tam dzieje. Więc myśmy polecieli tam w te pędy z wodą święconą, z solą egzorcyzowaną, zobaczyć, co się dzieje. No okazało się, że miała wymalowane na ścianach jakieś właśnie pentagramy, swastyki, różne takie rzeczy. I ona by się w ogóle dziwiła, dlaczego coś się dzieje w domu, przecież to są tylko takie niewinne obrazki. No więc warto uważać, nie? Święty Paweł mówił o tym, że unikajcie wszelkiego, co ma choćby pozór zła. Więc jakikolwiek tatuaż, nawet jeśli robiony w dobrej wierze, ma symbolizować coś pięknego, no to ja bym jednak tego unikał. Po prostu. Ja jestem ładny, o, nie mam tatuaża.
Dlaczego te tatuaże dzisiaj są tak popularne?
Kiedy pytam młodych ludzi, dlaczego robią ten taki tatuaż, no to odpowiedź często pada, bo tak, bo mi się podoba. Mój znajomy z Rybnika też znowu, który był organistą w naszym klasztorze, młody człowiek, bo go uczyłem w technikum, no zaplanował, że na przedramieniu zrobi sobie tatuaż jakiś taki z motywem muzycznym. Ostatecznie zrobił sobie klucz wiolinowy. No ja go próbowałem odwieść od tej decyzji, mówię, a po co będziesz tak tego, potem na starość ci się te ręce złuszczą, to ani klucza nie będzie przypominało, nie, to będzie straszyło tylko po nocach, mówię, po co ci to? No, bo mu się podoba, bo chce, zawsze o tym marzył i tego. Więc dlaczego młodzi ludzie w to idą? No nie mam bladego pojęcia. Natomiast Mówię o tych, którzy robią takie właśnie te, bym powiedział, niewinne tatuaże. Nie? Wytatuję sobie tam Kubusia Puchatka na nodze, nie? Albo motylka na ramieniu, to tam, nie chcę powiedzieć pół biedy, no ale no, jego wybór, jego decyzja, czemu, nie wiem. Natomiast ci, którzy tatuują się od stóp do głów i tatuują sobie jakieś takie właśnie, nie wiem, albo rogi, albo tamtego, jeszcze się tam te kolczyków różnych narobią, no to to już jest próba schowania się za czymś, nie? Albo przed kimś, przed czymś, przed czym trudno powiedzieć. No przypuszczam właśnie, że to się bierze z tego, że nie akceptuje to, kim jest, nie? Że nie akceptuje tego, jak wygląda. No, ja też miałem zawsze problem z tym, żeby siebie zaakceptować. Zawsze chciałem mieć czarne włosy, ciemne, a jestem blondynem. Ani tego na żelu postawić, ani ładnie obciąć, no to trzeba to zaakceptować. No. Nie? Tak samo okulary, no też nie cierpię nosić okularów, zwłaszcza, że jak byłem dzieckiem, to mi nie przeszkadzały, a teraz mnie wszystko denerwuje, że mnie gdzieś tam uciskają na uszkach, albo na nosie, albo to, niech by mnie wrzucił przez okno, nie? Więc przypuszczam, że to jest próba właśnie jakieś takie tatuowanie się, czy rozszerzyłem to jeszcze o te wszystkie właśnie kolczyki, próba schowania się przed czymś i próba zakamuflowania tego, czego nie akceptuję. Nie? Że nie akceptuję swojego ciała takim, jakim jest. Po prostu. No i moda przede wszystkim też. Dlaczego to ludzie robią? No moda jest taka. No, widział, że koleżanka zrobiła, to on też musi mieć.
Ja mam pytanie, jak rozmawiać z osobami, które nie akceptują siebie i no.
Normalnie. Normalnie, w sensie takim, że jakby specjalnie takiego tematu nie ma co wywoływać. Nie? Że słuchaj, musisz siebie zaakceptować, bo widzę, że się nie akceptujesz, bo masz tatuaż, albo bo powiększyłaś sobie oczy, albo coś tam, nie? Nie. Więc wtedy, jeśli mamy do czynienia z takim człowiekiem, który tak postępuje, to można mu podkreślić jego zalety, nie? Że no ale słuchaj, nie jest tak źle. Nie? Może rzeczywiście nie potrafisz narysować koguta, ale krowa ci nieźle wychodzi, nie? No. Taki drobny sposób, nie? Jakby, no nic na siłę. Nie? Przede wszystkim pamiętajcie o tym, że życzliwość i dobroć naprawdę wiele daje. Zło dobrem zwyciężaj. Brak akceptacji też zwyciężaj tym, że będziesz dla kogoś dobry, życzliwy. Nie odgryź mi tego palca. No. Panie Jezu, my Cię prosimy o taką szczególną łaskę, abyśmy potrafili pokochać siebie takimi, jakimi nas stworzyłeś. Ale nie na zasadzie, Panie Boże, takim, jakimi nie masz, jakim mnie stworzyłeś, takimi nie masz, ale właśnie na zasadzie takiego dojrzałego podchodzenia do tego, kim jestem, jaki jestem, żebym w sposób zdrowy, dobry, godny i odpowiedzialny potrafił korzystać z tego wszystkiego, co mi dałeś, żebyśmy wszyscy potrafili wykorzystywać swoje ciało, swoje dary, swoje talenty do tego, żebyśmy na każdym kroku mogli Ciebie wielbić, byśmy mogli oddawać Tobie chwałę.
Prosimy też o to, abyśmy mogli być takimi ludźmi, którzy będą dla tych, którzy doświadczyli jakiegoś zranienia, dla tych, którzy być może siebie nie akceptują, dla tych, którzy mają jakieś kompleksy, abyśmy byli dla nich takimi ludźmi, którzy ich docenią, żebyśmy mogli znajdować się w towarzystwie takich właśnie osób skrzywdzonych, zranionych, żebyśmy mogli im dawać światełko w tunelu. Po prostu chcemy być przedłużeniem Twoich rąk, które będą niosły im światło i błogosławieństwo. Chcemy być dla nich osobami, które być może będą jedynymi, które powiedzą im coś dobrego. Prosimy Cię o to, abyś nam pobłogosławił w tym, abyś nas tym umocniał, no i prowadził. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna i Ducha Świętego, niech stąpi na was i zostanie z wami na zawsze. Amen.
Amen. Proszę ojca, piesek działał odstresująco?
Piesek odstresująco? <laughs> Nie, on bardziej mnie wybijał z rytmu, bo mnie gryzie cały czas.
Ale na nas odstresująco.